Gdzie Ty kończysz, Bóg zaczyna. Witaj, najdroższy bracie i umiłowana siostro, przeznaczeni do głoszenia chwały przygotowanej nam przed stworzeniem świata, abyśmy szli i owoc przynosili, i aby owoc nasz trwał, i aby wszystko dał nam Ojciec, o cokolwiek Go poprosimy w Jego imię. Chodźcie do Ewangelii Jana, rozdział 15, od wersetu 4 do 6. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl nie może wydawać owocu sama z siebie, jeśli nie będzie trwała w winorośli, tak i wy, jeśli nie będziecie we mnie trwać. Ja jestem winoroślą, a wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. Kochani, jak wielu z nas, może u początku, a może już na jakimś etapie naszej chrześcijańskiej drogi zadawało sobie to pytanie, dlaczego te rzeczy przygotowane mi przez Ojca w Jego Słowie jeszcze nie spełniają się? Dlaczego tak wiele moich wysiłków i moich uczynków? Dlaczego tak wiele prób uszczęśliwiania się na własną rękę zawsze spełzało na niczym? Dlaczego tak wiele różnych naszych prób, które bardzo często rozmijały się z Bożym przeznaczeniem? Dlaczego te wszystkie nasze wysiłki oraz próby i starania zawsze kończyły się rozczarowaniem? Ponieważ każda decyzja, każda myśl i każda rzecz, którą dokonujemy w naszym sercu, bez woli Ojca, bez skonsultowania tego i rozważenia z Duchem Świętym, bez zapytania się, czego najpierw chce Ojciec, co zrobiłby On lub jakby postąpił, Bez skonsultowania swego wnętrza z Duchem Świętym. Sami próbujemy robić wiele rzeczy na własną rękę, dostosowując do tego wszystkiego wolę naszego Ojca. Ale to my przez posłuszeństwo i zaufanie Jego miłosierdziu mamy dostosowywać się do Jego woli. Nawet u początku naszego chrześcijańskiego życia lub na jego dalszych fazach i etapach sami próbujemy robić to, do czego przeznaczył nas Ojciec. Sami własnymi wysiłkami, własną troską, kombinowaniem, staraniem, załatwianiem różnych rzeczy. Chcemy tak naprawdę szukać w tym wszystkim nie Ojca i Jego chwały, tylko samych siebie i zaspokajania swojej duszy oraz swoich braków czymś, co powinno należeć tylko do naszego Pana w nas. Bo już nie my żyjemy, ale żyje w nas Chrystus. I to On działa za nas, myśli w nas, kieruje naszym sercem, kieruje naszymi pragnieniami. A nasze potrzeby wynikające z Jego potrzeb zawsze będą różne od tych, które kreujemy sami w sobie i na własną rękę. Ponieważ decyzje naszego serca niepoddane woli Ojca zawsze będą prowadziły nas na różnego rodzaju błędy i manowce i na te drogi, które są zewnętrzną ciemnością, które są tak naprawdę owocem naszego ciała, owocem dążenia naszej duszy do zaspokajania samych siebie. Ale gdy skonsultujemy całe nasze życie tylko z Nim, gdy będziemy Mu poddawać każdy wolny czas, gdy oddamy te wszystkie zachcianki oraz rozpraszacze naszych myśli, naszego serca, wtedy będzie przenikać nas Duch Święty. Wtedy da nam właściwy pokarm o właściwym czasie, abyśmy stosownie do sytuacji naszej wiary i do aktualnego stanu naszego wnętrza mogli iść tak, jak wyznaczył nam to Pan nasz przed założeniem świata. Ponieważ jeśli skończymy Z wszystkimi naszymi różnymi pomysłami, inicjatywami na to, jak to ma wyglądać oraz jak ma być coś zbudowane oraz jak najlepiej służyć Bogu. Jeśli zrezygnujemy tak naprawdę z tych oszukańczych podszeptów naszej duszy, których <clears throat> może nie jesteśmy w stanie zauważyć, ale Pan nam to objawi. Jeśli zrezygnujemy z różnych decyzji, które tak naprawdę odciągają nasze serce od bycia z tym jedynym, od wpatrywania się w tą miłość, która ma już wszystko w swoim czasie dla Ciebie, najdroższy bracie i kochana siostro. Jeśli będziemy poddawać wszystkie te decyzje woli Ojca, Duch Święty poprowadzi was, poprowadzi nas. Zawsze o właściwej porze, o właściwym dniu, właściwej godzinie, właściwym tygodniu, miesiącu. Zawsze będzie miał to, co jest dla nas najodpowiedniejsze, niż my sami byśmy mogli to skonstruować w naszych głowach przez różne wizje naszego serca na to, jak coś ma wyglądać. Gdzie Ty skończysz sam sobą, gdzie Ty skończysz może ze swą religijnością, albo ze swym życiem dla świata, albo ze swym życiem dla grzechu, dla innych osób, dla doktryny, dla religii, dla tradycji, teologii, dla tych różnych zwodniczych, oszukańczych podstępów tego świata na to, jak odwodzić się od woli Ojca. Jeśli skończysz w końcu pędzić i zatrzymasz się, i nadstawisz uszu, i otworzysz serce, i popatrzysz na wszystko z perspektywy Ojca, zobaczysz, czym jest Boży plan dla ciebie, czym jest Jego przeznaczenie, czym jest Jego wola, czym są Jego rzeczy, które przygotował ci. Nie tylko w wieku przyszłym oraz te na życie wieczne, ale te tu jeszcze w tym świecie, aż po wypełnienie się Jego planu na twoje życie, gdzie ty kończysz ze swoim ja, tym najtwardszym do skruszenia, do złamania, gdzie ty skończysz ze swoją własną wolą i z egocentryzmem, zachciankami, pożądaniami ciała. Gdzie ty skończysz, Bóg wejdzie ze swą mocą, aby przez ciebie dokonywać zmian w tym życiu. Trzymajcie się, kochani bracia i umiłowane siostry, i pamiętajcie, że życie jest tylko w tym jednym. Amen. Ściskam was serdecznie.